Ładny karp, szkoda. No to jest to, co ci mówię, wyczepiane te.
To plecionka wlazła. To nie.
No ale to się zablokowało.
Idzie. Idzie.
Jest ryba?
Nie wiem.
Witam wszystkich serdecznie. Kolejny pamiętnik. W ostatnich dniach już temperatura spada, czuć jesień w powietrzu. Dlatego wróciliśmy do łowienia karpi. Mamy za sobą kilka, chyba cztery już takie krótkie, 4-5 godzinne zasiadki na karpia. No i dzisiaj znowu idę sobie posiedzieć 5 godzinek. Dzisiaj idę taki troszeczkę pełen optymizmu, bo ostatnie 3 dni, co zobaczycie na filmie, było nawet szczęśliwe. Zaczęło się trochę niefortunnie, bo straciłem sporą rybę, strzelił mi przypon. Później Marek lądował bardzo pięknego karpia, którego złowiłem 11 miesięcy temu. Także podwójna radość, że ryba cały czas żyje. No i wczoraj udało mi się strzelić dużego szczupaka. Niestety <laughs> nie zmierzyłem. Wydaje nam się, że ma około metra długości, ale nie mierzyłem go, bo nikt nie miał miarki. No i dzisiaj znowu karpie. Ostatnio podsypaliśmy po parę garści. Przez ostatni tydzień chyba sypaliśmy tak po 3-4 garstki kulek. Karpie się kręcą, ale nie są codziennie. No i tak jak powiedziałem, no, chciałbym dzisiaj coś złowić. Idę pełen nadziei. A jak wyjdzie, to zobaczymy. Teraz przez następny tydzień będę raczej dość często na rybach, bo mam półtorej tygodnia urlopu, no i chcę to sobie wykorzystać tak dość mocno pod kątem wędkarskim. Także co, zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że będzie się podobać.
Jak widzieliście, dzięki temu, że używam wędki korumtnd, może tam ktoś może skopy używać, dwarfy, chodzi mi o samą konstrukcję wędek. Jestem w stanie bardzo szybko się rozłożyć. Zajęło mi to wszystko może 10 minut. Biorąc pod uwagę, że będę łowił około 5 godzin, jest to bardzo, bardzo istotne. Dobra, Marek odpalił karpia, żeby nie poszedł na delikatne łowi. Dlatego może być...
Wiesz to, ja to mam, to jest człowieku, to jest wędka 20 LB. Pół 20, 28 LB. To jest, kurwa, ja go mogę na chama wytargać, wiesz co, to nie o to chodzi.
To nie jest duży,
Co, on jest duży, jest duży.
ale nie odjeżdża.
To nie o to, nie, nie, nie.
Nie wiem, dobra.
Ja go czuję, ja go ten.
Tylko żeby, wiesz, nie wszedł gdzieś w zaczep, bo takie na zaczepy.
Jest kawał ryby. Wiesz co?
Ale karp?
Chyba tak.
Marek, żeby nie było skifa później, wiesz.
No tak, tak.
Nie, <laughs> to jest karp.
No mówię ci, to jest mocna wędka, mam plecionkę, nie chcę, wiesz co. Jakbym szczupaka, wiesz co.
Chyba. Chociaż. A bo to na pletce go łowisz.
Tak. To jest mój zestaw spinningowy.
Aha, rozumiem.
To jest mój zestaw na ciężko, na morze. Na trocie. To jest moja trociówka.
Nie wiem, co to jest.
<laughs>
Nie wiem, co to jest. Ale raczej to nie będzie leszcz.
Moja trociówa. Dlatego mówię, ja tylko to mogę na chama przytargać.
No niestety stała się rzecz najgorsza. Z możliwych karp wjechał w zaczep.
No.
No tam jest bezzadziorówka, to on, wiesz.
Tak, tak, ale to ten ciężarek też się wyczepi.
Spróbuj, ale nie wyciąga żyłkę.
To nie, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Jedzie.
Kurwa.
Wyjeżdża, wyjeżdża.
Wyjeżdża?
Tak. Wyjeżdża. Widzisz? Spróbuj go. Albo to nurt, albo...
Nie, nurt ciągnie. Nurt.
Zaczepię?
No, zaczekaj. Kurwa, ale to być plecionka, ja to wyrwę. Ja to wyrwę, Michał.
Przejebane.
Ja to wyrwę. Ja to tą plecionką wyrwę.
No szkoda, niestety.
Kurwa. Ale wlazł. Tylko powiedziałeś, uważaj na zaczep.
No mówiłem ci na to, bo ja tam wiem, że ten zaczep jest, nie? Ładny karp, szkoda. No to jest to, co ci mówię. Wyczepiane te.
To plecionka wlazła. To nie.
No ale to się zablokowało.
Idzie. Idzie.
Jest ryba?
Nie wiem. Cokolwiek to, a żeby mi kurwa paliczków nie przycięło.
No nie gadaj, jak... Jest ryba?
Chyba jest.
No co ty gadasz?
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Coś weszło.
Ale idzie ci coś?
Coś weszło.
Albo może zaciągniesz...
Weszło. Jest. Jest.
Jest ryba.
Siedzi.
Ja to nie wierzę!
Siedzi.
Ja to nie wierzę!
Siedzi. Siedzi. Wyszło.
Odstrzeliwywanie.
Wyszło.
Marek, koniec jaj.
<laughs> Wyszła.
Koniec jaj.
Wyszła. Ale akcja.
Kurwa. Podbieramy tą rybę, drugiej takiej okazji nie będzie.
Ale akcja. Ale akcja. Nie, nie, nie. O, ona sobie odpoczęła teraz. No, dobra. Próbujemy. Albo wóz, albo przewóz. O. Nie wiem tam, nie wiem tam, nie wiem tam. Nie wiem tam. Ja wiem, rozumiem. Odzyskuję na metr po metrze. Wyjebane. Ja wiem, ja wiem.
To jest nieprawda, co się tutaj dzieje.
Ale nie możesz.
To jest duża ryba.
Ale nie możesz tak zrobić.
Fuck, <laughs> ja nie wierzę, że to się udało. Ja już byłem święcie przekonany, że ten. Dobrze, dobrze, tak wiesz. Nie aż tak. Może.
Nie, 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 nie. Ja tego na wędce czuję. Ja go tam mam. O. Bo mówię, w końcu się pojawił.
Jest tam, jest tam, jest tam, ale jest cały czas w tej, kurwa, w strefie śmierci, bo tam są te, wiesz. Drugi jest tutaj ten pręt.
Wiem, wiem. Teraz w tym pręcie był.
Jest tutaj, dobra.
On się zaczepił jakoś? On się chyba zaczepił o brzuch.
Oho. Albo się oplątał. Mógł się zawinąć.
On się chyba nie. On się zaczepił Michał o brzuch czy coś takiego.
Podczepił? Nie, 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 nie. Dobrze jest, czysto jest.
Mówię ci.
Czysto w pysk widzę.
Jest coś to jest.
O. O.
Ale jest torpeda. Ale on jest człowieku torpeda.
Tutaj jest na płytką wodę, trzeba go wtermosić niestety. Już chyba pójdzie.
Chyba nie.
Fuck.
Ale jest torpeda, człowieku. Rzeczna.
Marek, ten hol już trwa niebezpiecznie długo. Już raz w zaczepie byłeś.
No nie mogę nic z nim zrobić.
Wiem.
Nie mogę nic z nim zrobić.
Troszeczkę za delikatnie jednak wszedłeś chyba. Dobrze. Teraz już powinien się wprowadzić.
Jest. Jest.
Kurwa, jest, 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 jest.
Jest.
Marek, ja w to nie wierzę. Dlaczego? Przytrzymaj go.
Ale ja zdjęcia nie chcę, odczepiaj go i go wypuszczaj. Przyłów.
Przytrzymaj, przytrzymaj. Jak nie ten? Zaczekaj.
Przyłów, nie chcę żadnych zdjęć.
Ale to co chciałeś, a co chciałeś łowić?
Przyłów. Ja?
No.
Chciałem brzanę, jakiegoś wielkiego leszcza, tego.
Nie no, Marek, ale to wiesz.
Nie no, trudno.
Ja ci pomogę.
Ten karp.
Ja ci pomogę. Zaczekaj, oświetlenie przyniosę, to nagramy. Dobra, ryba na brzegu. Marek stwierdził, że to nie może być duża ryba do momentu, w której wyjęliśmy ją. Mówi, że nie chce się ubabrać. Marek jest antykarpiarzem.
Tak, ja nie jestem karpiarzem.
Zaraz jeszcze wagę przyniosę. Ale ma, gdzie ona ma? No mega wpięta, głęboko.
O.
Świeża, nie jest ten, ale ma malutki pyszczek. Ja muszę iść.
Oj, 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 oj.
Cążki muszę wyjąć, bo ma tak mały pysk, że nie idzie tam włożyć palców.
Co ty gadasz, aż tak zażarło? Oj, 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 oj.
Nie, spoko, on na macie leży. Czekaj.
Pokaż.
Go odwrócę. Dobrze go.
Jest.
10, 18, 10, 300, czyli 10 kilo minus.
O.
Jak się odliczy ten, no to...
9 kilo.
<laughs> Jakie 9 kilo? 10 300 był z podbierakiem, czyli około 10 kilo.
Co? A to podbierak tak mało waży?
No ileż to może?
Dobra, wypuszczaj go.
Ty, i to jest ten, co z jednej strony jest goły, a nie.
Co? Co ty go złowiłeś?
Tutaj ma jakieś, chyba go złowiłem.
Złowiłeś go?
Czekaj, jak wygląda z drugiej strony? Tak, a z drugiej strony ma łuski, widzisz?
No.
Zobacz. A tutaj jest pusty.
Dobra.
To jest ten, którego złowiłem w zeszłym roku pierwszego.
Weź przyświeć jeszcze, no. No i dobra. No i dobra, wypuszczaj go.
Dobra, pokażę tylko. Marek nie chce zaprezentować ryby.
Ja nie chcę, ja nie lubię.
Ja zaprezentuję. Mam nadzieję, że będzie widać. Zaraz go z bliska nagram jeszcze. Piękna ryba, 10 kilo.
Nie, wypuść go.
Nie urosła od zeszłego roku, bo tyle samo ważyła.
Wypuść go po prostu.
Zaraz będzie gotowy. O już merda.
<laughs> To jest właśnie piękno catch and release. Złap i wypuść.
Gdzie to?
Rybę, którą złowiliśmy dokładnie rok temu, no może z 11 miesięcy temu.
Oj, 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 oj.
Zaczepiła się o ten.
Chyba tak.
Dołem ją wypnij i wyskoczy ten. Oj, teraz do góry ją. No. Piękny. O, tak sobie stoi.
Ło. O. Jeszcze odpocząć. Dobra, nie, to wystarczy mu już. Popłynie?
No, zaczyna się ruszać. Poświecimy mu po oczach.
To nie, właśnie.
No, odpływaj. Już jest.
Ło, jest kawał rybka, nie?
No, mówiłem cię, to widziałem po tym. Na początku dość lekko szedł, nie?
Dlatego mały był. On się mały wkurzył się na to, że go nazwałem tym. No, że to nie jak ten.
Nie będziesz go od pedałów nazywał.
No. To ile to jest poundów? 20?
22 chyba pandy.
22 poundy. Ten, no to chuj, to mam 22 poundy, kurwa, ten. Już mi nikt nie powie, że 20 poundów nie złowiłem z Calder, z Yorkshire Water, ta.
I to skąd? Z rzeki. To jest PB twoje?
No z Yorkshire rzeki.
Ryba odpływa. O, teraz ruszył pięknie.
No. Ale ładnie.
Dobra.
Z Yorkshire rzeki, tak. Haha.
Nie wiem, czy będzie widać. Nagramy zakończenie.
Weź zestaw nagraj lepiej, pa.
No zestaw, dobra, zestaw. No to klasycznie tutaj masz, splątał się na bezpiecznym klipsie.
Plątany.
Plecionka to jest akurat korum w otulinie, hak tego, jak on się nazywa, Polatraxa. Wiem, bo sam go wiązałem, Markowi dałem, bo nie miał przyponów, także ryba zaliczona na moje konto, można <laughs> powiedzieć, ale nie.
Weź ten.
A wędkę to ty opowiedz, bo ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Co?
Co to, kołowrotek?
Red Arc 4000 to jest trociówka.
No, zestaw spinningowy.
I Team Dragon 3-metrowy trociowy kij.
No, i Marek łowi spinningiem karpie.
<laughs> I ja łowię spinningiem karpie. I nikt mi nie powie, że nie da rady.
Ale ostatnio się zarzekał, że nie chce złowić karpia. Karma, karma to suka. <laughs> Czyli teraz już jesteś oficjalnie karpiarzem.
Dlatego ja już nie łowię karpi. Ten, nie.
Dołączyłeś do klubu tych, których najbardziej nienawidzisz.
Nie.
No jakżeż nie, złowiłeś karpia.
To jest przyłów, ja to byłem...
Miałeś karpia, no fakt, że nie wypiąłeś sobie go.
Ja tego nie dotykam. To jest ten...
No dobrze. No nie ma sensu już dłużej siedzieć.
Za dużo hałasu było.
Ojoj. Aż tak?
No, zaplątał się. Za dużo hałasu było, zwijamy wędki, idziemy do domu. Ale jest zajebiście. Marek w końcu złowił karpia, co mu się mega należało, bo przychodził tutaj ze mną, a w sumie nie łowił. Raz tylko łowiłeś chyba ze mną, nie?
No. To nie w piątek.
A tak to po prostu przychodził, żeby jak gdyby nie robić hałasu w rzece, po prostu sam łowiłem, a on mi tylko towarzyszył. Także naprawdę 10 kilo i żeby było, ja mówię, komedia tej sytuacji polega na tym, że to jest pierwszy karp, którego ja złowiłem rok temu, dokładnie na tym miejscu.
Ja nie łowię karpi. Ja tu przyszedłem.
A on jest charakterystyczny, bo z jednej strony nie ma łusek. Także łatwy do poznania. No i tyle, tak?
Ta, ty odzyskałem. Haha.
Tak? Dobra. Także do następnego zobaczenia. Jak się podobało, daj łapkę w górę.
Ty.